Rada Gminy dzisiaj podejmie właściwie decyzję, głosując ten wniosek lub nie, tylko po prostu postąpi zgodnie z jej kompetencjami. Rada Gminy na dzień dzisiejszy oprócz komisji rewizyjnej nie ma innych instrumentów, żeby tą sprawę zbadać. Dlatego jako przewodniczący Rady mogę dyskutować tylko i wyłącznie o faktach. Fakty będą wtedy, kiedy przewodniczący Komisji Rewizyjnej przedstawi Radzie protokół z kontroli, a także wypracowane wnioski. Pan radny Marian Pomykała.
Ja składam wniosek, Panie Przewodniczący, Szanowni Wójcie, składam <laughs> wniosek, ażeby zajęła się tą sprawą komisja rewizyjna, przebadała sprawę, bo my nie znamy dokładnych faktów. Znamy tylko fakty z mediów, z prasy i tyle. Dziękuję bardzo. Ja się dowiedziałem o tej sprawie z mediów. I tyle. Dziękuję bardzo. Choć jestem członkiem komisji rewizyjnej.
Bardzo dziękuję przewodniczącemu Marianowi Pomykale. Kto jeszcze w tej sprawie chciałby zabrać głos? Jeżeli ktoś podnosi rękę, ja nie widzę, bo bardzo proszę pan radny Karol Loska.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo, może na koniec, ponieważ widzę, że moje argumenty nie przemawiają do obecnych na sali. Dziwi mnie taka cisza, taki spokój, że nikt w tej sprawie nie chce się wypowiedzieć. Jest to według mnie trochę żenujące, ponieważ od tego jest Rada Gminy, od tego się tu spotykamy, za to bierzemy pieniądze, żeby dyskutować o tym, co dzieje się w naszej gminie. Tym bardziej, jeśli pieniądze podatników wydawane są na takie bzdury, jak podsłuchy czy urządzenia podsłuchowe. Nie tak dawno na sesji Rady Gminy zgłaszałem wniosek o to, żeby sesje Rady Gminy Raniżów były nagrywane, rejestrowane i aby na tej podstawie tworzone były protokoły, ponieważ jesteśmy jedyną gminą w powiecie kolbuszowskim, z pewnością w powiecie kolbuszowskim, która nie rejestruje sesji na potrzeby stworzenia protokołu. Radni zdecydowaną większością głosów odrzucili mój projekt, nie podając przy tym żadnej argumentacji. A teraz dowiadujemy się, że zostaje zakupione urządzenie podsłuchowe. Ta sytuacja jest żenująca i myślę, że radni powinni się zastanowić nad swoim zachowaniem, ponieważ wydaje mi się, że w takiej sprawie głos powinien być zabrany i każdy powinien albo większość zająć stanowisko. Aczkolwiek jeśli taka jest wola Rady, czekamy na posiedzenie Komisji Rewizyjnej. Mam nadzieję, że podczas tego spotkania dowiemy się więcej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję radnemu Karolowi Oldze. Ja również mam taką nadzieję, że następne spotkanie panów radnych, następna sesja będzie zupełnie inaczej wyglądać. Będzie dyskusja w świetle faktów. Trudno mi dzisiaj zmusić pana wójta, żeby chciał zabrać w tej sprawie głos. To wszystko w tej sprawie może w tej chwili Rada zrobić. Kto z panów radnych chciałby w tej sprawie jeszcze zabrać głos? Bardzo proszę. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem, żeby Rada Gminy zleciła Komisji Rewizyjnej dokładne zbadanie tej sprawy. Ja tego wniosku chyba czytał nie będę. Panowie radni już się z nim zapoznali. Kto z panów